Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie i zapraszam na dalszą część spaceru po moich rabatach. Przez ostatnie dwa dni wreszcie u nas popadało i to naprawdę napadało sporo, bo tak około czterdziestu milimetrów, więc deszczu spadło dużo. Na szczęście wszystko obyło się bez efektów specjalnych. Nie było gradu, nie było wichury, równy, czasem mocniejszy deszcz, ale taki no spokojny. Podlało mi ładnie wszystkie grządki, rośliny trochę odżyły, no i wyglądają pięknie. Dzisiaj zapraszam na spacer wokół mojej rabaty z różami i wokół rabaty z irysami Aureo Variegata. Zaczniemy tutaj od tego czyśćca wełnistego, który wypuścił teraz bardzo ładne pędy kwiatowe. Po kwitnieniu trzeba będzie je przyciąć, natomiast teraz wyglądają bardzo ładnie, srebrne i zaczynają się rozwijać już takie nieduże fioletowe kwiatki. Bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście te pędy można wyciąć, ale one wyglądają ładnie na rabacie i wydaje mi się, że dobrze będzie, jeżeli zostaną. Za nimi tutaj jest goździk brodaty. Tutaj akurat są dwa różowe, jeden troszeczkę jaśniejszy, jeden ciemniejszy. A tutaj jest mała hortensja, to jest odmiana konfetti. Ona tutaj już rośnie chyba trzeci albo czwarty rok. No jest cały czas malutka, ale to jest w ogóle odmiana taka nieduża. Właśnie specjalnie ją kupiłam, żeby zobaczyć, jak duża ona wyrośnie. I na razie ten krzaczek wygląda w ten sposób. Na wiosnę był przycięty krótko, żeby właśnie wypuścił trochę takich mocniejszych, dłuższych pędów. No i zobaczymy, jak on się będzie dalej sprawował. Ten liliowiec, no niestety nie pamiętam, co to jest. Niedługo się rozwinie, więc będzie już wiadomo. I tutaj jest dziewanna olimpijska. Naprawdę przepiękna roślina. Ma w tej chwili trzy takie wysokie kwiatostany i kilka mniejszych tutaj z tych rozet. Rozeta główna przygniła na wiosnę, ponieważ wiosna była bardzo wilgotna i ta rozeta przygniła, ale roślina wypuściła kilka rozet mniejszych i nie mogę się doczekać, jak będzie kwitła. W tej chwili zaczyna już rozwijać pączki. Już tutaj widać, zaczynają się robić żółte, więc na pewno będzie bardzo ładna.
Piękna, mięciutka, puszysta roślinka. I tak myślę, że zbiorę z niej nasiona i na pewno wysieję, zrobię sadzonki, żeby jeszcze ją gdzieś posadzić w ogrodzie w następnych latach. Tutaj są dwie róże, to są róże pomarańczowe, ale one mają tyle lat, ja zupełnie nie pamiętam, jaka to odmiana. Pomarańczowe, wielkokwiatowe i one kwitną bardzo długo. Kwiaty się utrzymują długo i roślina rozwija coraz to nowe pąki. W ubiegłym roku z okna je obserwowałam, no więc naprawdę przez chyba półtora miesiąca na niej były kwiaty. Tu są dwie rośliny, tu jest jedna taka większa i tam dalej jest taka mniejsza. Tę przymrozki troszkę zniszczyły, nie ma tego centralnego kwiatu na łodydze, tego głównego, ale widzę, że powypuszczała dużo młodych pędów i będzie za to kwitła obficiej później, ale dużo obficiej. Naparstnice. I tutaj naparstnice, które już się rozwinęły. W ubiegłym roku robiłam film z naparstnicami i to był film z czerwca. Więc w tym roku jest wszystko dużo szybciej. Mamy dopiero maj, a naparstnice już wyglądają tak pięknie. Niedługo zaczną się rozwijać kwiaty firletki wieńcowatej. Na razie są to takie srebrne krzaczki. I tutaj dalej następne moje róże. Oj, coś to słońce mi świeci w oczy. I tutaj następne moje róże to jest prawdopodobnie różyczka Apache. Mała roślinka z czerwonymi pojedynczymi kwiatuszkami. Bardzo ładna. Właściwie powinna być bliżej brzegu rabaty, ale już stwierdziłam, że nie będę jej przekopywać. Niech sobie siedzi tu, gdzie jest. Tam jest róża Botticelli, która zaczęła rozwijać pierwszy pąk. Jest pierwszy pączek róży Botticelli. Bardzo obficie kwitnąca róża, kwitnie przez całe lato praktycznie, bez przerwy tworzy nowe pąki. Warto ją mieć w swoim ogrodzie. Tutaj jest róża Mary Ann, róża renesansowa i też zaczyna rozwijać kwiatuszki. Piękne, różowo-morelowe.
Tutaj róża Charles Austin z róż angielskich. Pierwszy kwiat wygląda w ten sposób. Na pewno w przyszłym tygodniu już będzie o wiele więcej rozwiniętych kwiatów. Tutaj na brzegu rośnie miskant Rabi Cute. Już zaczęły się przebarwiać listeczki na kolor bordowy. Troszkę podmarzł w czasie tego wiosennego przymrozku, ale bardzo ładnie odbija i będzie na pewno bardzo ładnie wyglądał. Bardzo sympatyczna odmiana do niedużych ogródków. Tutaj u mnie tak trochę ginie między tymi roślinami, ale myślę, że w momencie, kiedy wypuści kwiatostany, będzie bardziej widoczny. I tutaj jest liliowiec, to jest odmiana mini pearl, łososiowe kwiaty, bardzo ładne, jasne i pięknie pachnące. Tam był bambus, odmiana Muriel, ale wykopałam ten bambus, to znaczy wycięłam na razie, jeszcze, jeszcze trzeba usunąć te resztki. Nie podobał mi się tutaj, robił taki bałagan, takie krzaczysko zielone. No na zdjęciach mi się to podobało, ale tutaj u mnie na rabacie nie bardzo, więc zastanawiam się, co tu posadzić i prawdopodobnie będzie to jakaś róża. I tutaj róża kanadyjska, to jest Hope of Humanity. Zaczyna rozwijać pierwsze czerwone kwiatuszki. Dzwonek brzoskwiniolistny, który sam się tutaj rozsiał. No i teraz ładnie wygląda, ładna, zdrowa kępa. I róża kanadyjska, to jest Modern Centennial. W ubiegłym roku była większa, w tym roku różę poprzycinałam bardzo mocno, więc ona teraz też nie jest duża, ale tworzy taki zgrabny krzaczek. Bardzo ładne różowe kwiaty, takie półpełne. One nie są pełne, one mają taką bardzo ładne, takie ponacinane płatki na brzeżkach. Ładna, zdrowa różyczka. No i znów goździki brodate, mieszanka różności, ładnie pachnące. Zaczęła kwitnąć róża Comte du Chambord. To jest róża historyczna.
Kwiatuszki się pierwsze rozwijają. Bardzo ładnie pachnąca róża. Ona wymaga wyższego przycięcia i wtedy ładnie kwitnie, tworzy taki bukiet. W momencie, kiedy się tutaj te pąki porozwijają, będzie bardzo ładnie wyglądać. Chociaż jest wrażliwa na deszcz. Wtedy pąki zagniwają, nie otwierają się i, i nie wygląda wtedy ładnie. Kolorowo, majowo. Przepięknie wyglądają te naparstnice i ta dziewanna olimpijska. I teraz przeszłam do rabaty z moimi irysami. W tym roku irysy nie kwitną ładnie. Liście pięknie odrosły po ubiegłym roku, kiedy zniszczył je bluszczyk kurdybanek, ale kwiatów jest bardzo mało. Właściwie tylko kilka roślin mi zakwitło. Tutaj ta jedna, no i tam może ze trzy, może ze cztery. Rośliny muszą się odbudować i w przyszłym roku na pewno będą ładnie kwitły. Tutaj czosnek, ten jeszcze kwitnie, ten natomiast już przekwitł, zawiązał ładne nasiona i tak się zastanawiam, czy zebrać te nasiona i spróbować wysiać. Na pewno to nie wyjdzie to, co jest tutaj, nie powtórzy cech, ale też mogą być ładne. No, ale jeszcze na razie jest zielone, więc mam trochę czasu do zastanowienia. W razie czego mogę zebrać, a później po prostu się rozmyślić. I tutaj jest różyczka Schloss Deutin, przepięknie zapąkowana. Pąków jest naprawdę bardzo dużo. Na każdej gałązce jest po kilkanaście tych pączków. Bardzo ładna i ona nie ucierpiała w czasie tych przymrozków. Nie przycinałam jej, ponieważ właśnie wszystkie te pąki szczytowe na niej ładnie przetrwały. Tam chyba tylko jedna gałązeczka jest, na której tego pąka szczytowego nie ma, natomiast wybiły pięknie pędy boczne. Tutaj jest róża renesansowa, biała, ale nie pamiętam jaka to odmiana. Bardzo ładnie też wypuściła tutaj ten pęd. No na szczęście nie było żadnej burzy, więc nie wyłamał się ten pęd, ale będę musiała jej dać jakąś podpórkę, żeby w razie czego troszeczkę ją podeprzeć i żeby jej wiatry nie złamały. Tam jest druga moja róża, to jest róża Artemis. Też bardzo ładnie widzę, że zawiązała te pąki. Tę różyczkę przycięłam. Zostawiłam trzy pędy, na których zostały te pąki szczytowe, natomiast pędy, na których pąki szczytowe uschły po tym przymrozku, przycięłam krótko.
I widzę, że już zaczynają wypuszczać pędy boczne, więc już będzie drugie kwitnienie, tak mniej więcej miesiąc, półtora miesiąca po tym pierwszym kwitnieniu na pewno rozwiną się następne kwiaty. No i też naparstnice. Akurat ten krzaczek ma przepiękne i naprawdę wielkie te kwiatki. Prześliczna jest. Różowe i bardzo duże. Teraz wyjdę z tej grządki. I tutaj jest moja piwonia Mollis, która przekwitła, zawiązała ładnie nasiona. Tak się zastanawiam, też może zbiorę z niej nasiona w tym roku i może wysieję je w jednym miejscu. Zobaczę, jak mi powschodzą. Będę je siała wprost do gruntu, dlatego że nasiona piwonii muszą przejść stratyfikację. Nie będę się bawić w przechowywanie nasion w lodówce. Natomiast wysieję je gdzieś tutaj koło tej rośliny matecznej, tam z tyłu może. Wysieję je do ziemi i przykryję je odwróconą doniczką. Dzięki temu będę wiedziała, gdzie są, a poza tym w czasie plewienia nie będę musiała pod tą doniczką tam grzebać, ponieważ pod czarną doniczką chwasty nie urosną. Tak sobie to wymyśliłam. Czy się sprawdzi? No to się okaże. I tutaj jest różyczka. To jest odmiana Candyman, bardzo ładna. O takich kwiatach delikatnie morelowo-różowych. W sumie to ja mam sporo takich właśnie morelowych, morelowo-różowych kwiatów. Ale podobają mi się, ponieważ są takie delikatne w wyglądzie te róże. I żylistek Strawberry Fields, który zaczyna kwitnienie. Za chwilę się rozwiną wszystkie kwiaty i będzie wyglądał jak fioletowa fontanna. Przejdziemy z drugiej strony rabaty. Tak staram się troszeczkę, żeby było widać więcej niż jedną roślinę. I tutaj z przodu też goździki brodate w mieszance, no i też naparstnica. Wszystkie te naparstnice to są yy, właściwie samosiejki. Nie, tamte, o zaraz moment. O, tamte dwie to są naparstnice, które yy, sadziłam w ubiegłym roku wiosną i to były naparstnice z serii Foxy. One miały kwitnąć w pierwszym roku i część zakwitła w pierwszym roku.
I w tym roku tamte, które kwitły w ubiegłym, w tym roku powtarzają to kwitnienie. Więc wydaje mi się, że warto siać tę serię Foxy, ponieważ one kwitną wtedy dwa razy. W pierwszym roku po posianiu i w następnym roku też rozwijają ładne kwiaty. I widzę, że ładny kolor. Spójrzcie. Piękna, żółta naparstnica. No takiej jeszcze nie miałam. Naprawdę, śliczna jest. One są takie bardziej kompaktowe. Ja tutaj musiałam mocno kucnąć, żeby się z nimi zrównać. Ale wyglądają po prostu ślicznie. I tutaj ta, ta jest jakaś taka dziwnie skarłowaciała. Coś jej chyba była. Może ją myszy podgryzły i dlatego jest taka, ale też wygląda ładnie. No taki ciekawszy kształt kwiatostanu. I tutaj jest malwa, ale nie pamiętam już. Chyba ją sadziłam. Chyba tak, chyba robiłam kilka sadzonek malwy i to jest chyba jedna z nich. Ładnie rośnie, ładnie się rozkrzewiła i ma tutaj kilka tych pędów, więc jak zakwitną, będzie ładnie wyglądać. I tutaj jest tawuła japońska, to jest akurat odmiana Magic Carpet, natomiast zaraz pokażę odmianę Gold Princess. I to, co kiedyś mówiłam, że Gold Princess jest wrażliwa na mączniaka. I ona właśnie, o, w tej chwili ma takie mizerne pędy, pokryte takim lekkim białym nalotem. O, tutaj nawet bardziej chyba to widać. No niestety pięknie wygląda, bo ona ma takie śliczne te żółte listki. Natomiast jest wrażliwa na mączniaka. O, tutaj widać na pędzie też jest biała mączka. I to jest jej właściwie jedyna wada, ponieważ tak to jest bardzo ładną roślinką, kompaktową i do, dodaje takiego y, słoneczka na rabacie po prostu. I tak wygląda moja rabata z irysami w tym momencie. Bardzo ładnie kwitną te naparstnice. No i czosnki jeszcze też teraz pięknie kwitną. Gdyby jeszcze zakwitły iryski tak mocniej, to naprawdę byłaby to śliczna rabata.
I na koniec jeszcze pokażę Wam gościa z mojego ogrodu. Wieczorem spotkałam takiego przyjemniaczka i szczerze mówiąc o mało co nie wdepnęłam w niego. Był wystraszony i no prawie wcale się nie ruszał. Ledwo tak sobie oddychał, dlatego zostawiłam go szybciutko. A dzisiaj rano zobaczyłam chyba ten sam, jak zasuwa przez mój zakątek leśny. Szybko sobie szedł. Nawet się zdziwiłam, że on tak szybko chodzi. Na wyprostowanych tylnych łapkach, jakoś tak jak na szczudłach szedł i schował się w liście. Więc zostawiłam, niech sobie tam przesiedzi przez dzień. Natomiast zrobiłam mu tutaj poidełko. Nie wiem, czy do niego trafi, no być może trafi. W tej części ogrodu nie miałam żadnego takiego naczynia z wodą, więc zrobiłam tutaj takie poidełko dla kosów i właśnie dla tego mojego kolczastego gościa. Jeszcze na chwilę odejdę od tych rabat, wokół których przed chwilą chodziłam. Tutaj jest moja porzeczka czarna, przez którą przewiesza się piękna róża Souvenir du doktor Jamin. Bardzo ładna, ciemnofioletowa, kolor taki biskupi można powiedzieć. Długie pędy, które przewieszają się przez moje porzeczki. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Żegnam się ślicznymi naparstnicami. Do zobaczenia.